Witam serdecznie na dzisiejszym drapingu za 45 zł. Dziś mamy super linię extra 777, elektryzujący cash, czarny diament, extra pensja, zielona kasa, pensja, Lucky 7 i czas na kasę. Zaczynamy od czasu na kasę z numerem 70 i w czasie na kasę trzy takie same kwoty. Jest złotówka, złotówka, 20, 20. O, i mamy złotóweczkę w czasie na kasę na dzień dobry. Także tak to wygląda. Lucky 7 z numerem 22. W bonusie jest kwiat, a szukamy 25 albo 29, jest 14, 16, 22, 30, 24, 26, 12 i 13. Pensja z numerem 69. W pensji jest 21 i 13. Jest 11. O, jest i 21, 27, pensja 14 i 22, a pod 21 dwójka zwrot. Także druga zdrapana, druga wygrana. No to weźmy extra pensję. Może za ciosem pójdzie. I tutaj jest 30, 2, 8 i 21. Jest extra pensja 29, 19, 4, 12, 6, 7, 16, 17 i na koniec zostaje trójeczka. No także extra pensja nie dała rady nadążyć. Zielona kasa z numerem 46, 14, 19, 20, 36. No może zielonej kasie coś wpadnie. O! I cyk! I wpadło 20, także pięknie. Wpadło 19. Ładnie idzie. Och kurczę, wpadło 36.
Wpadło 14. Pięknie. Wpadło drugie 36. Czyżby cała poszła? Jest i sakwa. Worek. Pięknie. 36, 19, 14 i znowu worek. Kurczę. 14, 36, 20, 36 i 19. No dobra, cała zdrapka wygrana, pięknie poszło. 5, 5, 10, 5 i 5. Co tutaj daje w pierwszej linii 3 dyszki. W drugiej linii jest 5, 25, to są 30, 60, 75, 80, 90 i stówka. Kurczę, ale jaja, pięknie. Pięknie, także zdrapka. Mogę wam od razu powiedzieć, że była to ostatnia zdrapka z paczki, którą miałem tutaj tej zielonej kasy, także więcej zielonej kasy nie będzie. Ale patrzcie, jakie mam szczęście, jako ostatnią ją zdrapałem. Stówka w tejże zdrapce, więcej mówię. Ostatnia zielona kasa, ale szok. Także takie mam szczęście, że zawsze najlepszą zdrapkę ostatnią wyciągam z paczki. Ładnie poszło. No nic. Elektryzujący cash z numerem 28. Od razu bonus, bo to ja mam krótką pamięć do bonusów. Winogrono. W elektryzującym cashu szukamy 2, 22, 38 i 26. Jest 24, 33, 13, 11, 32, 27, 37, 23, 34 i ósemka. Także elektryzujący cash tutaj bez trafień. Dobra. Extra super linie. Właściwie super linie z numerem 42. Chyba 4 jednak będę drapał. Podkowa rolki ptak sakwa. Krab serce, popcorn kości. Korona, balony, motyl, parasol.
Słoń, diament, leżak, dzwonek. Gwiazda, klapki, biedronka, księżyc. Rower i cytryna. No i tutaj przegrana. Extra 777 z numerem trzecim. I w extra 777 tak, tutaj mamy garnek, wiśnia, podkowa, korona, garnek, pik. Tutaj też jakieś trzy owocki. Tutaj siódemki brak. Linia piąta nic. Szósta banany, banknot i ananas. Siódma linia pusta. Ósma nic. Dziewiąta, dziesiąta, 11. podkowa, cytryna, safe. Cytryna, złotoworek. Pierścień, koniczyna, gwiazda i w ostatniej linii siódemki też nie ma. Ale na koniec zostaje czarny diament. Nadzieja białych. No i nic, jak tutaj pójdzie. W czarnym diamencie jest 2, 26, 6, 28 i 9. Jest 31. Jest dwójka trafiona, także bez tragedii. 38, 27 obok, 25, 37. Nie ma 21, nie 3. Nie ma 40, nie ma 34, nie. 16, 33, 29 obok, 35, 24, 39, 7, 8, 17 i 23. No nic, a pod dwójką dyszka, dyszka zwrotu i kontrolny 3 razy B.
Podsumowując dzisiejszy zdraping, za 45 zł wpadło 10 zł w czarnym diamencie, 2 zł wpadły w pensji, złotówka wpadła w czasie na kasę, co nam daje w sumie 13 zł i do tego wpadła stówka w zielonej kasie, co nam daje 113 zł na 45 zeta wkładu. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, miłego dnia i zapraszam na jutrzejszą premierkę. Na razie, cześć!